Dojechaliśmy do ostatniego chyba mostu, takiego większego. Zostało nam jeszcze dziesięć kilometrów. Ależ pogoda. Most jest tutaj. Ja obiecałem Julie, że ją nagram, jak będzie przejeżdżała. Uff. Ósma rano, sobota. Wstaliśmy właśnie. Zimno jest jak cholera. I trzeba będzie jechać dalej. Ale pokażę wam, gdzie jesteśmy w ogóle. Taki widoczek z... Taki widoczek z naszego miejsca noclegu. Pośrodku niczego. Oczywiście nie ma... Oczywiście nie ma zasięgu, oczywiście nie ma internetu. Dobrze, że jest prąd i woda. I tyle nam potrzeba. Jemy śniadanie i jedziemy dalej. Pogoda będzie, no, myślę, że rewelacyjna. Trochę będzie cieplej, jak się już ruszymy. Uff, jeść. Say hi. <laughs> Dzień drugi. Do zrobienia mamy czterdzieści pięć jakieś. Ale w większości z górki, więc będzie naprawdę luźno. Żeby nie było, że ściemniamy, że nam tak zimno, to to jest trawa. Troszeczkę przymrużone. Ale za to to już jest słońce, więc powinno być ok.
No i zrobiona. Wyszło trochę więcej, bo pięćdziesiąt sześć kilometrów dzisiaj myślałem, że będzie czterdzieści sześć. Rower cały. Nadaje się do mycia. No to co, trzeba jechać do domu. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że teraz właśnie muszę przejechać dwieście sześćdziesiąt kilometrów na chatę. Ale warto było. Finansowo, jeżeli kogoś by interesowało, takie, takie coś z noclegiem, z wyżywieniem, dwa dni z transportem na start i koniec trasy, to jest dwieście dolarów tutaj, więc nie jest jakoś tragicznie. Dobra, ja się wymeldowywuję i jadę do domu obrabiać filmy.